Jeżeli chodzi o bariery innowacyjności w rolnictwie, to przede wszystkim cena tych innowacji, czyli bariery inwestycyjne, finansowe. Z drugiej strony są to bariery związane z know-how, z wiedzą o tym, że dane rozwiązania są dostępne i jak możemy je używać, jak możemy je wprowadzać w życie. I trzecią barierą jest po prostu dostęp do innowacji, które są już zarejestrowane, są dostępne globalnie. I tutaj mówimy o ograniczeniach geograficznych, terytorialnych. Nie wszystkie innowacje, które są dostępne na przykład dla rolnika w Stanach Zjednoczonych czy w Azji, są dostępne w Unii Europejskiej ze względu właśnie na rynek, który jest czasami przeregulowany. Szara strefa jest oczywiście konsekwencją nadmiernie regulowanego rynku, ponieważ rolnik ma określone problemy. Jeżeli nie ma rozwiązania te problemy, to automatycznie sięga po inne rozwiązania, albo stosuje więcej środków, które są dostępne, albo szuka produktów, które są dostępne w innych krajach, bądź są dostępne poprzez nielegalne kanały. No i ta szara strefa w Polsce to jest przynajmniej 10-15% całego rynku, czyli tutaj mówimy o około 100 milionach euro. Dla państwa, dla nas wszystkich jako obywateli są ogromne straty, bo tutaj jeżeli spojrzymy tylko i wyłącznie na kwestie związane z podatkami, z VAT-em, to mówimy o około 40 milionach złotych, które nam uciekają wszystkim z kieszeni każdego roku.